Freiberger. Niegdyś szwajcarscy rolnicy potrzebowali koni, które byłyby niezawodne przy pracy na stromych zboczach. Musiały być krępe, niezbyt ciężkie, pełne zapału do pracy, a przy tym niewymagające. W tym celu ze skrzyżowania miejscowych koni roboczych z gorąco i zimnokrwistymi stworzono rasę Freiberger, która okazała się tak doskonała, że w niedługim czasie zwróciła uwagę armii. Szwajcarscy kawalerzyści patrolowali górskie granice właśnie na Freibergerach. Obecnie hodowlę tych kontroluje Państwowy Związek Hodowców, który dąży do tego, aby źrebięta koni tej rasy dobrze się sprzedawały. W stanie w Avenches starania dobiera się ogiery do reprodukcji. W ostatnich latach konie te dzięki starannemu krzyżowaniu udało się nieco uszlachetnić. Do tego celu użyto szwedzkich ogierów gorącokrwistych i koni trakeńskich. Freibergery mają ujednolicony wygląd, postawę oraz maść, która najczęściej jest gniada i kasztanowata w różnych odcieniach. Pozwala bardzo łatwo dobrać konie do zaprzęgu. W Szwajcarii panuje tradycja całkowitego golenia bujnej grzywy Freibergerów. Eksterier. Freiberger to silny koń o krótkiej i zwartej szyi. Ma okrągły zad, silny grzbiet, skośne łopatki. Jego stawy skokowe są silne i wytrzymałe. Użytkowanie. To idealny koń do rekreacji i jazdy w terenie. Mniej skuteczny w sporcie, nie odnosi zbyt dużych sukcesów. Doskonale sprawdza się w rolnictwie, leśnictwie oraz turystyce. Wojsko wykorzystuje je do transportu. Temperament to spokojny koń, łatwy w obsłudze, nienarowisty. Można go uznać za dobrego konia rodzinnego. Sprawdza się zarówno w pracach, jak i w jeździectwie. Data i miejsce pochodzenia: dziewiętnasty wiek, szwajcarska Jura. Występowanie Szwajcaria. Cechy: zrównoważony, posłuszny, energiczny. Głowa, profil prosty lub szczupaczy, duże uszy, średniej wielkości oczy, grzywa średniej długości ogon, sierść miękka, ogon wysoko osadzony średniej długości, nogi suche, mocny kościec i kopyta, maść gniada lub kasztanowata w różnych odcieniach, często z białymi odmianami. Wysokość od stu pięćdziesięciu centymetrów. Freiberger jest to lokalna górska rasa pochodząca z Jury w zachodniej Szwajcarii, gdzie hodowana była od pokoleń jako koń kawaleryjski, juczny i gospodarski. Jest to koń masywny o wysokości w kłębie około sto pięćdziesiąt dwa centymetry z wyraźnie widocznymi wpływami konia normandzkiego. Konie te pochodzą od ogiera Vaillanta spokrewnionego z Norfolk Roadsterami. Następnie zostały uszlachetnione domieszką pełnej krwi angielskiej. Freiberger ma stosunkowo małą głowę, elegancko wygiętą szyję, szeroki muskularny zad. Kończyny są bezwzględnie budowane, co rzadko zdarza się u koni górskich, kopyta zdrowe, choć nieco szerokie. Dopuszczalne są wszystkie maści podstawowe, najczęściej występuje siwa i dereszowata. Freiberger jest koniem uległym, żwawym i pojętym, silnym i łatwym w ujeżdżaniu. Freiberger rasa konia domowego, lekkiego, zimnokrwistego, pochodząca ze Szwajcarii. Eksterier. Freiberger to koń o zwięzłej, harmonijnej budowie ciała. Ma krzepką, krótką, dobrze osadzoną szyję, kłąb długi, ukośny, łopatki poprawne, masywne, klatkę piersiową szeroką i głęboką o wysklepionych żebrach, grzbiet krótki, lekko ścięty, silny, nogi suche, silne, proporcjonalne, względnie krótkie, lęciny średniej wielkości, dawniej ze szczotkami, kopyta kształtne, odporne, ogon o gęstym włosiu, głowę średniej wielkości, elegancką o prostym profilu. Oczy i chrapy duże, uszy małe i proste. Maść zwykle gniada, ale zdarza się również kasztanowata z możliwymi odmianami. Wysokość w kłębie wynosi od stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu centymetrów, masa ciała wynosi od pięciuset pięćdziesięciu kilogramów do sześciuset pięćdziesięciu kilogramów. Użytkowanie. Freiberger dobrze wypada na zawodach w ciągnięciu ciężarów, ale potrafi też skakać. Startuje w W K K W, w rajdach długodystansowych, jeździe w stylu western i woltyżerce. Jest on wspaniałym towarzyszem człowieka podczas trekkingu, zarówno jako wierzchowiec o dobrych chodach, jak i zwierzę juczne. Wykorzystuje się go także w hipoterapii. Część przedstawicieli rasy trafia do ubojni. Temperament. Freiberger jest spokojnym, zrównoważonym, a zarazem bardzo żywym koniem. Jest wytrwały, niewymagający pod względem żywienia i cierpliwie znosi niekorzystne warunki.